Siódemki w trakcji podwójnej to nic niezwykłego. Co jest rzadsze, to złączenie konkretnych egzemplarzy, tak jak te, które bardzo często jeżdżą razem, E U zero siedem sto osiemdziesiąt pięć i E U zero siedem sto osiemdziesiąt sześć. Sprawdźcie sami i poszukajcie zdjęć tej pary w jej poprzednim malowaniu. A właśnie, poprzednia malatura. Poprzednie malowanie tych papużek nierozłączek to tak zwana czekoladka, pamiątka po ich poprzednim użytkowniku, czyli przewozach regionalnych. Ale to już historia, bo to dzisiaj Kolprem. Dziękuję kolegom, którzy dali mi znać, że ten Kolprem był na Brochowie.